Cześć. No i jak widzicie, wszystko jest zaszalowane. Jest przygotowane. Czekamy na gruszkę. Za pół godziny beton i zacznie się zabawa. Także mamy nadzieję, że wszystko pójdzie gładko. Jedyna zmiana, jaka została wprowadzona, to tutaj komin jednak zostanie zrobiony z pustaków zalewowych. Jest dodatkowe zbrojenie, ono może nie wygląda ładnie, ale było po prostu 20 minut na jego zrobienie. Także wszystko tutaj trochę na szybko, ale są powkładane elki, tak jak widzicie, powiązane. Jest wszystko tutaj przygotowane. No i ten podwyższoną jedną warstwę garaż, który zostanie od zewnątrz jakby ściśnięty posadzką zamiast wieńca, żeby się nie rozjechał. Cześć. Słuchajcie, już po zalewaniu, jak widzicie, wszystko piękniutko zalane, zatarte, wygładzone. Ha! No działo się. I od razu taka uwaga. Jedna osoba tego nie zrobi, jeśli chodzi o zalewanie z pompogruszki. Dwie osoby będą miały ciężko. Trzy łatwo. Dlaczego? Słuchajcie, poproście operatora, żeby wąż od gruszkopompy nie trzymał go pionowo i nie lał betonu, tak, bo cały impet wali i momentalnie rozpycha dolne pustaki. Poproście go, żeby położył. On obniży, wąż się wtedy takim łukiem kładzie i po prostu sobie ten wąż suwacie. I dlatego dwie osoby. Jedna jest na końcówce węża, druga go podtrzymuje, a trzecia osoba od razu z kijkiem i zagęszcza. Dlaczego z kijkiem? No, wyczytałem wiele porad, że użycie tradycyjnego wibratora elektrycznego może niestety prowadzić do pękania pustaków. Co więcej, jak przyjechał operator, na pocieszenie powiedział mi od razu, że on nie lubi zalewać pustaków, bo zalewał już 4 razy i za każdym razem komuś pękał jakiś pustak. Sam z siebie gdzieś coś się urywało. No a tutaj, jak wiecie, wszystko to są naczynia połączone, tak? Przez to, że one mają otwory w ścianach pionowych, poziomo, no to oczywiście są na przelot. Dlatego w tym momencie wyrwa jednego pustaka powoduje, że cały beton z okolicy zaczyna wyciekać. A ponieważ tu raczej stosuje się beton rzadki, Tutaj myśmy nawet poprosili operatora, żeby dolewał odrobinę, dozował odrobinę wody do wydawanego betonu. Także no, ten beton naprawdę ma taką konsystencję dość rzadką, więc to wszystko by uciekło. Teraz jeżeli chodzi o ilość betonu, tutaj jak widzicie są niestety, <laughs> to nie jest planowy bunkier, ale no tak zamówionych było 5 kubików. 5 kubików dlatego, że producent pustaków, zarówno jeden, z których są zrobione ściany, jak i drugi, z których jest postawiony kanał, podali, że na metr kwadratowy ściany z pustaków potrzeba 0,15 metra sześciennego betonu. Po przemnożeniu wyszło nieco ponad metr na kanał. 3,5 wyszło tutaj, to jest no 4,5, plus jeszcze miał być zalany komin, ponieważ no połówek tutaj betoniarnia nie daje, więc wziąłem 5 kubików, zaokrąglając w górę. Na zasadzie lepiej niech zostanie niż zabraknie, ale jak widzicie, oczywiście beton mogłem odesłać, tak? Mogłem powiedzieć, żeby zabrał mi ten beton, nie wydawał to, co ma. Oczywiście za niego trzeba zapłacić. Ale stwierdziłem, że a co tam, niech tutaj rzuca, będzie wzmocnienie. No i rzeczywiście tutaj jest dobrze ponad metr. Dobrze ponad metr, czyli gdybym zamówił 4, to już by było z rezerwą. No, szkoda kasy oczywiście wywalonej tak naprawdę w piach. No ale tak czy inaczej nie chciałem ryzykować. No, opierałem się na informacjach od producentów. Także słuchajcie, prawdopodobnie 0,15 to jest trochę za dużo. One mniej wchodzi w metr. To oczywiście tam jest zbrojenie, ale zbrojenie to nie zabiera aż tyle. Także no mam nadzieję, że wszystko było dobrze zagęszczone, że nie ma tam jakichś potwornych dziur w środku. Także no zalewając patrzyliśmy, czy leje się od razu do samego dołu i na bieżąco było tam kijkiem popychane. Także o, tak to wygląda. Okazało się, że oczywiście zostały te malutkie połówkowe pustaczki, ale One prawdopodobnie posłużą na dwie ostatnie warstwy ściany oporowej przy ziemiankach. Także tyle, jeżeli chodzi o zalewanie betonu. A tutaj jest kleks po czyszczeniu kosza. On sobie leży, ale widzicie, że konsystencja jest, no teraz już po godzinie, może już trochę bardziej, ale wciąż widzicie, jest miękki, nie? Także tyle Wam dzisiaj chciałem pokazać. Mam nadzieję, że nie będziecie popełniać moich błędów i życzę Wam, żeby Wasze budowy oczywiście przebiegały bez komplikacji. A no oczywiście, słuchajcie, jeżeli chodzi tutaj o mnie, to żaden pustak nie pękł. Żaden pustak nie pękł. Nigdzie, no szalunek to już jest jakby nasza sprawa, tak? Ale żaden szalunek nie puścił, żaden pustak nie pękł, nic się nie wylało, także akurat tu mogę powiedzieć, że jeżeli pustaki są dobrze postawione, a tu tak jak Wam mówiłem, one były no klasycznie, czyli pierwsza warstwa wymurowana na zaprawie, kolejne już były klejone klejem do zapraw cienkowarstwowych, bo jednak no, stwierdziliśmy, że jak się zacznie rozsuwać właśnie z betonem, to już wtedy jesteśmy w ciemnej, ciasnej, więc lepiej tego uniknąć i lepiej poświęcić trochę czasu i tam trochę jednak tej zaprawy posmarować. Myślałem, że to zrobię tą tak zwaną suchą zaprawą w piance do murowania. No niestety okazało się, że szczególnie tutaj od tego producenta, że powierzchnia pustaków niestety no nie była na tyle i ich spasowanie przy kolejnych warstwach, niektóre były trochę wyższe, niektóre były trochę niższe, zaprawa by tego nie wybrała po prostu, ta piankowa, albo by jej poszło naprawdę w cholerę dużo. Dlatego postanowiliśmy, że jednak będziemy używać klasycznego kleju do zapraw cienkowarstwowych i po prostu taką właśnie zaprawą klejową pojechaliśmy. Także wszystko się trzyma. Wykonany szalunek w tej technologii. Oczywiście wszystkie, tak jak widzicie, te otwory, gdzie normalnie tu powinny iść zbrojenia, tak, bo tam są wycięcia na otwory, czy tak jak w narożnikach. Tutaj mamy narożnik właśnie. No to wszystko zostało zapiankowane. Tu, gdzie były jakieś większe przerwy, gdzie mogło wyciekać, dodatkowo zostało wczoraj jeszcze uszczelnione klejem. Także no generalnie powiem Wam, że jestem bardzo zadowolony. Tutaj o, no widać No, te pręty może niekoniecznie powinny wystawać, ale trudno. Dobra, w każdym razie to będzie zasypane. To jest tylko kanał. Tutaj widzę, że jeszcze zapomniałem usunąć nadmiaru, także zaraz biorę kielnię i będę usuwał jeszcze nadmiar tutaj, który mi się rozchlapał. Także cześć, powodzenia na waszych budowach i do następnego filmu.